I jak pewnie wiecie, tworzenie figurek takich customowych, które się nie pojawiają w serii LEGO, sprawia mi chyba największą frajdę, szczerze mówiąc, z kwestii klocków po prostu, oprócz budowania moców. No bo nie ukrywając, no te figurki wychodzą mi dość często bardzo, bardzo dobrze. Jestem z nich zadowolony, a zaczęło się to od tego, że zawsze chciałem mieć figurki z Gry o Tron. Jak wychodził serial, to wiecie, chciałem mieć jakieś takie fajne figurki z Gry o Tron pod jakieś scenki, więc zacząłem tworzyć figurki z Gry o Tron. A teraz zacząłem robić trochę figurek z Wiedźmina, więc uznałem, że fajnym pomysłem byłaby taka seria mm, takich filmów, gdzie właśnie pokazywałbym figurki no, z jakichś tam uniwersów, które się nie pojawiały w LEGO oraz moje customowe właśnie figurki. No i z racji tego, że teraz jest taka tematyka wiedźmińska na moim kanale, no to uznałem, że na początek takiej serii to fajne właśnie byłyby figurki takie wiedźmińskie. Także w tym odcinku pokażę Wam wszystkie moje figurki z Wiedźmina. Przede wszystkim z Wiedźmina trzy, ale też powiedzmy, że jest jedna figurka z książek. No bo tak jak mówię, no zrobiłem ich całkiem, całkiem sporo. Nie są one może jeszcze idealne, bo też chcę dokupić jeszcze kilka różnych torsików oraz innych jakichś tam główek czy jakichś innych rzeczy do tych figurek, żeby były po prostu perfekcyjne. Ale na razie Wam pokażę te figurki, jakie zrobiłem. No i oczywiście napiszcie w komentarzach, jak te figurki oceniacie, czy Wam się one podobają. No i czy taka seria by Wam przypadła do gustu. Jeśli tak, no to myślę, że kolejnym odcinkiem mogłyby być właśnie figurki z Gry o Tron albo figurki z Star Warsów, z Legend, bo też mam kilku Jedi, powiedzmy właśnie z komiksowych legend. Także nie przedłużajmy i przejdźmy do pierwszej figurki. No i na początek jest figurka naszego Geralta z Rivii, czyli po prostu tytułowego Wiedźmina. Sama figurka jest stylizowana na tej zbroi tego wiedźmińskiego serialu, no powiedzmy wiedźminopodobnego, bo z Wiedźminem to ma niestety niewiele wspólnego to, co jest na Netflixie puszczane. Ale no muszę przyznać, że postać Geralta w tym serialu mi się bardzo podoba. Jego zbroja też mi się mega podobała w tym pierwszym sezonie. Nie rozumiem, czemu już chyba w trzecim, w drugim tej zbroi już nie nosił. Nie wiem, czy on ją gdzieś zgubił, czy sprzedał, czy zostawił w tym Kaer Morhen. No nieważne, ale sama zbroja mi się bardzo podobała. Miała te takie różne, powiedzmy, piny. Była taka cała czarna, teraz Geralt chodzi w takiej bardziej skórzanej zbroi z kapturem i z płaszczem. No ale ja jednak zrobiłem figurkę bazowaną na tej zbroi z pierwszego sezonu. Ona też jest teraz dostępna w grze Wiedźmin trzy Dziki Gon, więc no powiedzmy, że kanonicznie według gry jest to jak najbardziej na plus. No sama figurka jest dla mnie fajna, aczkolwiek gdybym robił tę figurkę pod Wiedźmina z gry, no to byłoby ciężko o jakąś bliznę na twarzy, bo jak widzicie, mam tu po prostu główkę od Saxona ze Star Warsów, nie ma ona żadnej blizny, ale pod takiego Henry'ego z Wiedźmina Netflixa jak najbardziej pasuje, szczerze mówiąc. Co do włosków, no nie jestem może przekonany, czy one powinny być białe, jeżeli bazuje na figurce z serialu, No bo tam w tych scenach to ma takie bardziej srebrno-szare te włosy niż takie białe. No ale użyłem tutaj białych, żeby było wiadomo, że jest to po prostu Geralt, że jest to nasz Wiedźmin. Też widziałem, że sporo osób stosuje jakieś takie po prostu figurki starych chłopów Lego z takimi, wiecie, że po prostu była jakaś biała broda, jakieś szare wąsy i <laughs> wyglądają te figurki po prostu jak jakiś angielski lord. <laughs> Strasznie komicznie wygląda ten Geralt, jak ludzie właśnie dają mu takie wąsy jakieś białe, jakieś takie brody wielkie, białe. A przecież Geralt nie musi mieć brody, no jak ktoś grał w całe trzy gry Wiedźmina, no to wie, że przez pierwsze dwie części Geralt nie miał brody i szczerze mówiąc też wyglądał spoko, właśnie taki, taki chłop bez brody. No także ta figurka Geralta mi się podoba, no może włoski bym też zmienił na taki inny model trochę tych włosów, ale na razie mam takie i niech tak zostanie. Jeśli chodzi o Geralta, no to chyba trzeba zacząć od jego dziecka niespodzianki, czyli od Ciri. No samą figurkę Ciri mam już od kilku dobrych lat, od kiedy kupiłem tę piratkę w saszetkach, kiedy wychodziły te saszetki właśnie i była ta piratka taka. Ale dopiero ostatnio zmyłem z niej ten torsik, jak widzicie, to jeszcze zostało trochę tego żółtego wokół, jakby to powiedzieć, no ciała, bo tu po prostu była żółta plama, a ja jakoś tam to zdrapałem, zmyłem i jeszcze trochę zostało, ale myślę, że jak najbardziej fajny był, był ten torsik, gdyby ta figurka właśnie była cała biała, bez takich żółtych plam, ale może jakoś sobie z tym jeszcze poradzę. No bo jak sam widzicie, no ten torsik jest po prostu idealny pod taką naszą tradycyjną Ciri z gry Wiedźmin trzy Dziki Gon. Jest po prostu biały torsik, jakiś tam pasek, jakaś taka uprząż na miecz z tyłu, więc dla mnie jak najbardziej ten torsik jest po prostu idealny. Spodenki są na razie zwykłe brązowe, chociaż mogłyby być trochę jakieś takie inne, z jakimś może zdobieniem tam między butami a resztą tych spodni. Rękawiczki są oczywiście brązowe. Z tyłu też jest przedłużenie tego samego co z przodu, więc dla mnie jak najbardziej na plus. Z twarzyczki no to też trudno jakąś taką postać kremową, główkę kobiecą, która miałaby bliznę na policzku po lewej stronie. Dlatego no na razie zrezygnowałem z jakiejś takiej figurki. No być może jakoś kiedyś się pojawia jakaś postać z taką blizną, to wtedy po prostu kupię taką figurkę i ją uzupełnię. No a włosy są to zwykłe białe włoski z takim kucykiem, więc jak najbardziej chyba do Ciri pasują. No jak była Ciri, no to idźmy jej korzeniami i przejdźmy do jej ojca, czyli do cesarza Nilfgaardu, czyli Emhyra. No jak widzicie, figurka też wygląda całkiem spoko, bo użyłem tego torsika od figurki z Mandalorianina, którą wam pokazywałem w tych, tych gazetkach za trzynaście złotych, które można gdzieś dorwać, tak jak wam wtedy mówiłem w tym filmie, że jest to mega uniwersalny torsik do różnych figurek i właśnie w tym przypadku użyłem tego torsika właśnie do tej figurki i wygląda po prostu świetnie. Jako spodnie dałem po prostu chyba spodnie od Petera Pettigrew z Harry'ego Pottera, tak mi się wydaje. Tych samych spodni użyję do jeszcze jednej figurki. No główka jest od Elronda, zwykłe czarne włoski z takimi kucykami oraz oczywiście jakiś tam kielich z winem, więc jak najbardziej dla mnie figurka takiego Emhyra jest jak najbardziej na plus, bo też ta główka Elronda trochę robi, bo jest taka dość, powiedzmy, że trochę starsza, jakieś tam wory pod oczami ma, jest też taka poważna, są te takie rysy na policzkach, więc no dla mnie po prostu ta główka jest idealna pod takiego customowego Emhyra.
Jako kolejną figurkę przedstawię Wam Vesemira, czyli przybranego wujka Ciri, wujek Vesemir, najstarszy żyjący, powiedzmy do końca tam trzeciej części Wiedźmin na świecie. No z tej figurki nie jestem do końca zadowolony, ale przynajmniej ten torsik oraz nóżki od tego elfa z minifigurek no całkiem spoko też pasują pod taką właśnie figurkę, bo tam wiecie, on miał taką skórzaną trochę taką swoją kurtkę, ale była zielona, a taką kurtkę trochę ciężko było mi znaleźć jakąś w Lego, więc po prostu zdecydowałem się na taką, taki ten torsik od tego elfa właśnie. No jako główkę użyłem główki hrabiego Dooku, bo mam trochę mało takich mm, figurek, czy też główek bardziej starszych mężczyzn, którzy mieliby takie wąsy albo chociaż taką bródkę. No a hrabia Dooku ma zarówno i takie wąsy oraz brodę. Też widać, że jest stary, więc użyłem po prostu niego. Z włosów też nie jestem do końca zadowolony, mimo że są one białe, jakoś takie fajne. Bardziej wolałbym może takie włosy, jak miał właśnie Emhyr, tylko w kolorze białym. On też byłby spoko do Geralta, ale on nie ma takich w Lego, więc po prostu użyłem takich zwykłych, krótkich, białych włosków. No i oczywiście ma też miecz na plecach, jak to Wiedźmin. Drugim Wiedźminem jest chyba mój <laughs> najbardziej ulubiony Wiedźmin, bo przypomina, przypomina mi samego siebie, czyli właśnie Lambert. Tak, to ten od tej fraszki Lambert, Lambert, ty. No i muszę wam powiedzieć, że z tej figurki jestem najbardziej chyba zadowolony, bo po prostu wygląda perfekcyjnie. No nie wiem, czy dałoby się lepiej tę figurkę zrobić, szczerze mówiąc, z elementów od Lego. Użyłem tu przede wszystkim chyba nóżek od Czarnej Wdowy, rączek też od Czarnej Wdowy, torsika od Barbos z Piratów z Karaibów, główki od chłopa z The Old, z The Old Republic oraz włosków od niego. Ma też oczywiście miecz na plecach, więc no typowy Lambert. No nie wiem, czy dałoby się, szczerze mówiąc, lepiej zrobić, zwłaszcza że ta, ten jego torsik nie dość, że ma taki jakby kurtkę, taki płaszcz, to jeszcze ma taki wisiorek na szyi, więc można to uznać jako wisiorek właśnie szkoły Wilka. No dla mnie ten Lambert jest chyba moją ulubioną figurką z Wiedźmina. Uważam, że wyszła mi no może najlepiej, szczerze mówiąc, patrząc na pozostałe figurki, chociaż no ten Roche tam albo Wes też są całkiem spoko, no ale Lambert jest jakiś taki w moim sercu najbardziej, no bo chyba zrobiłem go jako jedną z, jedną z pierwszych figurek, no i też wyszła mi całkiem perfekcyjne, zwłaszcza że ta główka ma też bliznę w tym miejscu, gdzie miał Lambert, więc dziesięć na dziesięć. Patrząc po twarzy można powiedzieć, że jest to najmłodszy z Wiedźminów, ale jak wiecie, Eskel jest w takim samym wieku jak Geralt, tylko po prostu użyłem do niego główki Kylo Rena, która niestety wygląda trochę dziecinnie. <laughs> Eskel jest niestety moją najświeższą figurką, więc nie jest ona perfekcyjnie dopasowana. Na razie kupiłem taki torsik za złotówkę chyba na Allegro, bo był mega zniszczony. Jak widzicie, on to jest jakiś wyblakły na tej takiej uprząży, tu są też jakieś zdrapania na tym torsiku, ale kupiłem go na próbę, no bo torsik jest całkiem spoko, jako taka kurtka właśnie Eskela, tylko w tym miejscu, gdzie jest czarne, to miał to takie jakieś białe elementy jakiegoś tam rabusia z Lego City, więc na razie na próbę zamalowałem to markerem po prostu na, czar- na czarno.
Bo no szkoda było mi, szczerze mówiąc, nie, nie brać tego torsika, bo był mega tani, a na taką próbę jakby to wyglądało, to po prostu go wziąłem, pomalowałem, no i myślę, że całkiem spoko by to wyszło. Też myślałem o kurtkach z, ze Strażników Galaktyki od tego chłopa, ale one są takie bardziej bordowe, a jednak Eskel miał taką czerwoną, zwykłe, zwykłą stricte czerwoną kurtę taką, więc wybrałem na razie taką kurtkę. Pewnie kupię tą, tą samą wersję tego torsika, ale już po prostu w idealnym stanie. Też kupię do niego rączki specjalnie, muszę kupić figurkę tam pewną, chyba Robina z Batmana, która ma właśnie takie rączki czerwone i w połowie są kremowe, no bo jak wiecie, Lambert, Lambert, Eskel miał taką kurtę, gdzie właśnie miał powiedzmy takie rękawy podwinięte, więc tam było mu widać sporo, sporo ręki. Więc myślę, że takie rączki na pół czerwone i kremowe byłyby jak najbardziej na plus. Włoski wybrałem od chłopa z Harry'ego Pottera. One są spoko, mimo że wygląda jak taki typowy TikToker dwudziestego pierwszego wieku. No albo co drugi chłop, że wiecie, że ma takie włoski na bokach i gołe czoło takie. Ale no Eskel miał takie włosy, więc myślę, że jak najbardziej te włosy są idealne po prostu do tej figurki. No ta twarzyczka nie jest może idealna, dlatego, bo ona jest taka młoda, szczerze mówiąc, ale ma tę bliznę po prostu na twarzy, nad okiem i przez cały ten policzek. Taki miał Eskel, tam trzy takie pazury, więc no po prostu uznałem, że taka figurka musi mieć taką główkę Kylo Rena. No tak już wszystkich Wiedźminów sobie omówiliśmy, no to teraz wam pokażę przyjaciół Geralta i zaczniemy od figurki Vernona Roche'a, czyli zwykłego patrioty, chociaż jak wiadomo jest też sku... No to też jest całkiem jedna z moich chyba lepszych figurek, szczerze mówiąc, no bo po prostu wygląda jak Vernon. No jak ktoś grał Wiedźmina, dwójkę zwłaszcza, no też w trójkę oczywiście, no tak patrzę na tę figurkę, no to raczej po prostu widzi w nim tego Vernona. Jest cały niebieski, jak to dowódca błękitnych pasów. Oj, nie błękitnych, tylko niebieskich pasów. No dla mnie figurka jest całkiem spoko, mega mi wyszła, więc myślę, że jakaś scenka z nim na pewno się kiedyś pojawi. Kolejną figurką będzie figurka Ves, która no powiedzmy wyszła mi też całkiem, całkiem dobrze, mimo tego, że ten torsik nie ma tych odsłoniętych kobiecych wdzięków, jak to było w grze, ale wybrałem taki właśnie torsik, który taką ma, jakąś tam ma kolczugę, są jakieś takie powiedzmy zapięcia, jest lekko odsłonięta, więc no jakoś tam powiedzmy, że ta Ves imituje. No jako nóżki wybrałem nóżki od jakiegoś tam Rebelianta, pasek od Hana Solo starego, dzięki czemu ma takie fajne zdobienia właśnie na tym pasku, całkiem fajnie teraz to wygląda z tymi nóżkami, zwłaszcza od Rebelianta z Łotra jeden. Główka jest chyba od Rey, tak mi się wydaje, bo ma te piegi. No też nie ma tych takich blizn, jakie miała Ves, no ale trudno. I mam też takie piaskowe włoski, fajne z taką jakby grzywką trochę na bok. Więc no jak, jak dla mnie jak najbardziej ta figurka jest na plus względem właśnie jej postaci w grze. A jak ktoś się pytał, dlaczego jedną dłoń ma brązową, no to dlatego, bo miała po prostu rękawice do strzelania z łuku. No i kolejnym temerskim patriotą jest Talar. Sprzedawca oczywiście butów, niczym innym się nie zajmuje, po prostu jeździ sobie swoim wozem i sprzedaje buty za wojskiem. Czasami może jakieś tam trolle spotka i trochę z nimi porozmawia, pouczy ich trochę języka pięknego polskiego.
Ale tak to jest to całkiem przyjemna postać. Podobno kiedyś był jakimś asem wywiadu i gratulował ludziom dedukcji, ale nie jestem pewien. No cóż, no figurka jest praktycznie zrobiona cała z elementów Harry'ego Pottera, bo jest torsik oraz nóżki od tych figurek. Główka jest od pingwina, no bo ma ten monoklok. No szkoda, że nie jest po tej lewej stronie, to już była po prostu idealna figurka. No ale no nie, nie ma niestety takiej główki, żeby miał ten monoklok po lewej stronie. Ma po prawej, no ale cóż, no figurka i tak wygląda całkiem fajnie, ma oczywiście jakąś tam torebeczkę, w której oczywiście ma jakieś tam buty. No też mogę powiedzieć, że ta figurka całkiem fajnie wyszła, wielu osobom widziałem, że też się podobała, także no, dla mnie spoko figurka. I kolejną moją najnowszą figurką, bo zrobioną parę dni temu, jest figurka Regisa, czyli wampira wyższego. Możecie go kojarzyć przede wszystkim z gry Wiedźmin trzy Krew i Wino, ale też oczywiście z książek, jeżeli czytaliście. Uznałem, że zrobię figurkę Regisa, jak już jest wampirem, jak ma tą właśnie przemianę swojego wampira, bo użyłem tej główki od Greybacka, którą ostatnio sobie kupiłem, oczywiście tych szarych włosków też, i wygląda on całkiem fajnie właśnie jako taki wampir, zwłaszcza że powiedzmy, że ma te takie bokobrody tutaj na tym, na tej wyrazie twarzy, tak jak ma właśnie normalnie. Normalnie użyłem, czy normalnie, chodzi mi o, że wiecie, że normalnie to chodzi mi o to, jak jest po prostu tak udaje człowieka. No to użyłem figurki, czy też figurki, użyłem główki od Dumbledora, którą już tam, gdzie ma właśnie te bokobrody, tak jest taką jaśniejszą brudką w miejscu ust, ale no strasznie staro wygląda wtedy ten Regis, więc po prostu uznałem, że na razie pójdę na jakiś kompromis i zrobię po prostu takiego Regisa, bo powiedzmy, że podczas przejścia wampira. Ma on oczywiście pazur od Wolverina, jako też swoje szpony ostrzejsze niż miecz, miecze wiedźmińskie. Torsika oraz nóżek użyłem od figurki Petera Pettigrew, tych samych nóżek użyłem do figurki Emhyra. Ma on też jakąś tam swoją torbę z jakimiś tam pewnie ziołami, bo jak wiecie, on był po prostu zielarzem, czy też może jakąś flaszkę mandragory ma tu gdzieś przyczepioną. Dla mnie figurka też fajnie wygląda, chociaż no może nie jest ona taka idealna względem tej główki, bo mogłaby być trochę nieco starsza, taki nieco może starszy ten wyraz twarzy na tej główce. No a takiej samej główki bym chętnie użył do figurki na przykład Detlafa i może byłaby jakaś taka fajna scenka właśnie z krwi i wina. Następną figurką jest nasz poczciwy druid z Skellige, czyli Myszowór. To jak oni go zmasakrowali w serialu, to jest po prostu żenada, kpina i po prostu nie wiem co mogę powiedzieć. No pluję na ten serial, nienawidzę go, to co zrobili z tymi postaciami, z Eskelem zwłaszcza, czy też no z Myszoworem, no X D. Myszowór też jest praktycznie zrobiony cały z figurek z Harry'ego Pottera, nawet jest główka z Harry'ego Pottera, jest no szczerze mówiąc wszystko jest z Harry'ego Pottera. Jest czapka, broda od Dumbledora, główka od Dumbledora, torsik i nóżki od tej samej figurki, też z Harry'ego Pottera. Ale szczerze mówiąc wygląda on fajnie, no mógłby być może trochę lepiej zrobiony względem tego torsika, ale on, wiecie, on miał takie owcze skóry na tej swojej szacie, jakieś tam, wiecie, takie futro.
ze Skellige, więc myślę, że tak jest spoko, bo to jest po prostu w takim kolorze ciemnopiaskowym, więc no wygląda, jakby to było jakieś może jakieś futerko, zwłaszcza że ta broda zakrywa praktycznie wszystko, więc tego torsika tak nie widać. No główka jest zwykła Dumbledora, czapka od śmierciożercy. Tutaj na tej czapce powinny być jakieś takie kości, czy jakieś tam badyle, no ale nie ma takiej <laughs> wersji Lego, więc po prostu jest zwykła czarna, ale i tak wygląda całkiem, całkiem spoko. Kolejną figurką jest postać znana przede wszystkim fanom książek, czyli Leo Bonhart. O Leo Bonharcie mógłbym powiedzieć, że jest to po prostu Boba Fett w, w świecie Wiedźmina. Jest to najlepszy łowca nagród, jaki chodził po kontynencie wiedźmińskim. W serialu zostało wspomniane jego imię, nazwisko. Już, już bardzo się boję, co oni zrobią z tą postacią, bo Leo Bonhart jest po prostu mega, mega O P postacią względem mm, charakteru, tego jak w ogóle, powiedzmy, wykonuje swój zawód. No i myślę, że ta figurka całkiem spoko mi wyszła. No jestem z niej też na, na pewno mega zadowolony, zwłaszcza przez tę główkę, bo ma ten taki torsik, ma te takie powiedzmy swoje rybie oko po jednej stronie, chociaż powinien mieć takie dwa. Zwykłe szare włoski, torsik od Aragorna oraz nóżki od Hana Solo któregoś. No i taki Leo Bonhart z kajdanami po prostu wygląda całkiem, całkiem spoko. Zwłaszcza że ten Aragorn ma ten swój wisiorek, a jak wiecie lub też nie, no Leo Bonhart nosił aż trzy wiedźmińskie medaliony, które jak się chwalił zdobył po właśnie po Wiedźminach. Kolejną figurką, zaczynając od tych złych, jest już Imlerith, czyli jeden z przedstawicieli Dzikiego Gonu, których zrobiłem. No nad tą figurką nadal pracuję, ale staram się, żeby te wszystkie figurki Dzikiego Gonu, przynajmniej Imlerith i Karantir, mieli ten taki, to jest chyba perłowy, ciemny, metaliczny, coś takiego, ten kolor, no ale on jest całkiem spoko właśnie po takie figurki Dzikiego Gonu. No ma on zwykłą taką maskę, no szczerze mówiąc nie wiem zbytnio, jak lepiej zrobić tę figurkę. Być może jakaś inna zbroja. Ma on też tę swoją maczugę wielką z taką zakończoną główką, powiedzmy, na tej maczudze, bo tam były takie trzy chyba różne takie wyrzeźbione twarze na tej jego maczudze. No ale u mnie jest jedna, bo jest po prostu od jakiegoś tam Dementora z Harry'ego Pottera, też jest całkiem spoko. No na pewno bym chciał, żeby ta figurka była większa, no bo Imlerith był jednak takim sporym pudzianem, bym powiedział. No a póki co jest to po prostu figurka na równi z innymi postaciami, więc no na pewno chciałbym jakoś tę figurkę przedłużyć, ale zależy mi właśnie, żeby to było w tym, tym kolorze, tym metalicznym, ciemnym. No a ciężko o niektóre takie elementy, więc na razie ta figurka wygląda tak. I kolejną chyba najbardziej potężną postacią z Dzikiego Gonu i też według mnie chyba najbardziej ciekawą jest postać Karantira. No Karantir był po, był po prostu O P w Dzikim Gonie. No gdyby nie Karantir, no to oni te Ciri mogliby sobie, nie wiem, marzyć oni tam w tym swoim świecie. Nigdy by jej nie złapali tak naprawdę, a dzięki Karantirowi wszystko to się stało. No tutaj Karantir wyszedł, wyszedł mi całkiem, całkiem fajnie, szczerze mówiąc, zwłaszcza z tym futerkiem tutaj wokół jego głowy. Ma on też taki swój kostur z tą przypominajką z Harry'ego Pottera, więc to całkiem spoko wygląda, zwłaszcza że tu jest taki powiedzmy, biały, błękitny, lekko taki pyłek, więc wiecie, możemy sobie przyzwać tutaj białe zimno gdzieś. Jako torsik użyłem torsika od Batmana, ale jest on na drugą stronę obrócony. Ma te złote elementy, ale one jakoś mi tak szczerze mówiąc pasują do tego Karantira. No coś fajnie to wygląda z takimi złotymi elementami. No ten hełm nie jest do końca spoko, no bo nie ma tej takiej, takiego kółeczka na górze, to takiej, wiecie, takiego <laughs> obręczy na jego hełmie. No ale ciężko o taki hełm, szczerze mówiąc, żeby był z taką, żeby był w tym kolorze, zwłaszcza tym metalicznym. No i żeby miał ten taki właśnie, taką właśnie obręcz. No i ostatnią figurką na dzisiaj jest przedstawiciel, czy też no król Dzikiego Gonu, czyli właśnie Eredin. No Eredin nie jest może najlepiej wykonany, szczerze mówiąc, bo ta jego korona niby, że ma te kolce swoje, ale no średnio mi pasuje, że on tak odstaje strasznie od tej główki. Torsik też jest na razie do wymiany, już mam po prostu idealny torsik, też jest bordowy z takimi żebrami. Jak tylko go zamówię, to wam pokażę na jakimś shorcie, jak tę figurkę zmieniłem. No na razie te spodnie też zostawię, mimo że wolałbym takie inne trochę mieć te spodnie. Zwłaszcza, żeby nie było takich bordowych, mm, tych, nie wiem, na, kol- nakolenników chyba to tak powinno się nazywać, to gdzie ma tę kolankę, powiedzmy, Lego. No to wolałbym, żeby ta zbroja była cała srebrna chociaż, albo taka bardziej ciemna, niż żeby właśnie była bordowa, no ale na razie jest po prostu tak. No, ma jakąś tam pelerynkę od Phasmy chyba. Ma takie coś na szyję, nawet nie wiem co to jest, to jest chyba taki tam figurek z Ninjago czy z czegoś, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. No ale wygląda fajnie, bo Eredin też miał taką zbroję na prawym ramieniu, powiedzmy. Tutaj też jest taka zbroja, więc no dla mnie figurka wygląda całkiem, całkiem spoko, jak na razie, ale na pewno będę jeszcze ją zmieniał. No i słuchajcie, omówiłem wam wszystkie figurki z Wiedźmina, jakie zbudowałem. Napiszcie oczywiście w komentarzach, która figurka wam się najbardziej podoba, która wam się najmniej podoba. Może możecie, macie jakieś rady, co w niektórych figurkach zmienić. No i czy też takie filmy właśnie z omawiania takich figurek customowych wam się podobają. No a ja tymczasem zapraszam was na mojego Instagrama oraz Discorda, linki macie na dole pod filmem albo tam w moim profilu. Też zaglądajcie na zakładkę społeczność, bo chciałbym tam wrzucać takie posty właśnie, bo ten YouTube ma takie duże możliwości, jak właśnie te shorty, duże filmy normalne oraz ta karta społeczności, więc myślę, że to jest tak całkiem spoko na taki jakiś bardziej większy kontent, jak ktoś nie chce na, na Instagrama, ktoś nie chce na Discorda wejść. No i cóż, ja się zabieram za budowanie Kaer Morhen, bo też yy, planuję, żeby na dniach może był jeszcze jakiś update, bo też zamówiłem jeszcze jedną paczkę, która już mi praktycznie teraz do paczkomatu przyszła. Ja dostałem właśnie niedawno powiadomienie, że mi do paczkomatu przyszła, więc dzięki tej paczce pewnie będę mógł już zacząć robić jakieś pierwsze szkice tych wież tam z tyłu w tym Kaer Morhen. No ale to już na kolejnym filmie, także ode mnie to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie o łapce w górę, jak wam się film podobał, albo w dół, jak wam się nie podobał. No i oczywiście o komentarzach. No i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale.